Dzisiaj zajmiemy się dokładaniem mapek do naszych widgetów, czyli stworzymy sobie taką mapkę, jak znajduje się tutaj na, na stronie. W zasadzie, w zasadzie będzie można włożyć w każde miejsce, które, które po prostu jest przeznaczone na, na widgety. Zaraz wyjaśnię, jak to zrobić. Po pierwsze usuniemy sobie tą mapkę, żeby nam już nie przeszkadzała. Usuwamy ją. I tak, pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy zrobić, to trzeba mniej więcej wymierzyć miejsce, w którym ta mapka będzie się znajdowała. Tutaj mam trzy pola widgetów i tu jest czwarte. Tak jak widzieliśmy przed chwilą, tutaj była mapka, teraz ona zniknęła. A żeby sprawdzić, jaka jest wielkość tego pola pojedynczego, należy kliknąć prawym przyciskiem myszy i następnie zbadać element. W tym momencie powinien się nam wyświetlić taki, na różnych przeglądarkach wygląda to różnie, ale bardzo łatwo jest dojść od razu do, do tego, co, co nam jest konkretnie potrzebne. I tak właśnie wchodzimy sobie na, tutaj na kod źródłowy i widzimy, że szerokość to dwieście osiemdziesiąt pięć pikseli na sto dziewięćdziesiąt pięć pikseli wysokości. Ale w zasadzie ten widget jest trochę mniejszy, więc żeby wyglądało tak, jak znajdujemy największy widget, jeżeli są, jeżeli są w, oczywiście w, jeżeli są w poziomie, bo jeżeli są w pionie, to jest nam to zupełnie obojętne. Wysokość jest zupełnie obojętna, można dać bardzo dużą, można dać bardzo małą. Ustaliliśmy, ustaliliśmy, że wysokość to dwieście dwadzieścia pięć, bo tyle, tyle wygląda tutaj widget, tyle wynosi tutaj wysokość widgeta w pikselach. Następnie przechodzimy na mapę Google'a. Znajdujemy miejsce, które, które po prostu chcemy dodać na naszą mapkę, bo można dodać zdjęcie z mapki, ale można też dodać konkretne, konkretne miejsce. Znajdujemy na przykład ulicę Patriotów osiemdziesiąt sześć, na którą nikt nie potrafi trafić. Tak. Klikamy sobie mm, na zdjęcia, żeby co ułatwi nam znalezienie odpowiedniego, odpowiedniego miejsca, bo teraz wyświetla się nam jakiś tam barak, ale to nie, nie ma być to miejsce. My chcemy, żeby nasza ulica Patriotów znajdowała się tutaj, żeby każdy wiedział, że nasze biuro jest tutaj. Więc usuwamy sobie tą ulicę Patriotów i dajemy miejsce Klikamy tutaj wskazówki dojazdu z tego miejsca. Nie, przepraszam, do tego miejsca. W tym momencie pojawi się nam na taki właśnie znaczek. I teraz, żeby tą konkretną mapę mm, mm, odnaleźć. Ojej, nie tak, nie tak. Mhm. Usuwamy teraz jeszcze. Do tego miejsca, tak. Trzeba kliknąć na te zębate koło i dać udostępnij i umieść mapę. Tutaj mamy możliwość udostępnienia komuś linku. A tutaj udostępniamy całą mapę. To jest wielkość średnia. Nas interesują rozmiary niestandardowe. Wpisujemy dwieście dwadzieścia. Niech będzie troszkę mniejsza i sto osiemdziesiąt pięć pikseli. Mhm. Nie, najmniejsza jest możliwość jest dwieście. Mhm, żeby to jakoś wyglądało. No dobrze. Dajemy teraz podgląd w danym rozmiarze. Sprawdzamy, czy to jest ta mapka, która nas interesuje. Tak, to jest to. Więc w sensie kopiujemy ten kod. Przechodzimy do naszych widgetów. Zaznaczamy widget tekst. Dajemy go do pola widgetowego, która u mnie to będzie pole trzecie. Dajemy tytuł, mapa. Wklejamy tekst, wklejamy ten kod. Klikamy zapisz. Odświeżamy stronę. Zamykamy kod źródłowy, bo już nas nie będzie raczej interesował. Mhm. I mamy mapę. Jest ona troszkę za mała. Możemy ją powiększyć do dwustu czterdziestu pikseli na... O, tylko teraz coś muszę sprawdzić. Wysokość to dwieście, a szerokość to... Ok. Ok, daję jeszcze raz podgląd. Mhm. Mamy, mamy to nasze zdjęcie. Jeszcze raz kopiujemy cały, cały link. Dodajemy go ponownie tutaj. Odświeżamy stronę. Mapka się trochę powiększyła. Oczywiście można ją jeszcze troszkę powiększyć. Można zresztą dowolnie ją powiększyć. Można, bo równie dobrze można by było usunąć tutaj jedno to pole widgetowe i zrobić mapkę o wiele większą, taką, żeby było coś widać, bo na razie, na razie to nasze pole zaznaczone nam zasłania tutaj całą mapę, ale jeżeli mapa jest odpowiednio duża, taka jak na przykład ta tutaj, to wtedy nic nie jest zasłaniane i wszystko dobrze widać. To tyle.